Tilly i melodia północy. Pewnej spokojnej nocy Tilly, maleńka tygrysica, leżała pod kocem gwiazd z ogonem owiniętym wokół łapek. Wszystko było spokojne aż do momentu, gdy przez dżunglę popłynęła cicha, tajemnicza pieśń. To nie był śpiew ptaków, wiatr, ani szelest liści. To było coś delikatnego i magicznego, jak kołysanka utkana z księżycowego blasku. Słyszysz to? Wyszeptała Tilly. Surkatka Mina wyskoczyła ze swojej nory, drgając uszami. Brzmi, jakby gwiazdy śpiewały. Słoń Bumble zamrugał sennie. A może ktoś nauczył się grać na księżycu jak na bębenku? Tukan Luma sfrunął w dół. Legenda głosi, że melodia północy gra tylko wtedy, gdy w dżungli panuje absolutny spokój. Oczy Tilly zabłysły. Dowiedzmy się, skąd ona pochodzi. Podążali za muzyką przez rozświetlony las świetlików, przez szepczącą trawę i ponad srebrzyście oświetlonym wzgórzem. Melodia stawała się wyraźniejsza, bogata, ciepła i pełna tajemnic. Na szczycie znaleźli polanę skąpaną w księżycowym blasku, a w jej centrum krąg świecących kamieni nucił miękkim dźwiękiem. Każdy kamień pulsował delikatnie, jakby tchnął muzykę w noc. To kamienie księżycowe, wyszeptała Luma. Śpiewają, gdy serca są spokojne, a dżungla bezpieczna. Tilly siedziała cicho, pozwalając, by pieśń ją wypełniła. Miała wrażenie, że muzyka niesie ze sobą każdą myśl, jaką kiedykolwiek wyszeptano w dżungli, każdy chichot, każdy uścisk, każdą odważną chwilę. Bumble zamknął oczy. To jak sen. Mina westchnęła cicho. Nie chcę, żeby to się kiedykolwiek skończyło. Kamienie księżycowe świeciły jaśniej, jakby się uśmiechały. Tilly wyszeptała. To kołysanka dżungli i mamy szczęście, że ją słyszymy. Zostali, aż ostatnia nuta odpłynęła, pozostawiając noc rozświetloną spokojną magią.